Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. Jako że ostatnio cały czas bawimy się czasami przeszłymi i przerobiliśmy już dwa z trzech, które poznaliśmy na początku, teraz przyszedł czas na ten trzeci. A więc czasy imperfecto i pretérito perfecto compuesto mamy już za sobą. Jeśli jeszcze tych odcinków nie widzieliście, to serdecznie zapraszam do ich obejrzenia. A w tym odcinku zajmiemy się trzecim czasem przeszłym, czyli pretérito perfecto simple, pretérito perfecto simple lub inaczej indefinido, czyli czas przeszły dokonany prosty, w odróżnieniu od tego złożonego nie będzie wymagał żadnego czasownika posiłkowego, stąd nazwa prosty, a czasami, jak wspomniałem, jest nazywany też indefinido, czyli nieokreślony. Chodzi tutaj o nieokreślenie tej przeszłości, o której mówimy, bo nie ma ona znaczenia, nie ma ona wpływu na teraźniejszość. I czasami też z tego względu jest nazywany czasem przeszłym absolutnym, dlatego że mówimy o czynności dokonanej w przeszłości, która nie jest dla nas bliska, nie ma już żadnego związku z teraźniejszością, tylko po prostu wydarzyła się kiedyś. Jakie są różnice w zastosowaniu czasów przeszłych w języku hiszpańskim? Omówiliśmy co nieco i zaczęliśmy ten temat w odcinku o tym, jak koleżanka z Ukrainy pomogła mi zrozumieć te drobne, czasami ciężkie do wychwycenia różnice. A więc też polecam obejrzeć ten odcinek. A w tym odcinku zajmiemy się regularnymi formami indefinido, a nieregularne formy omówimy w osobnym odcinku, dlatego że jest ich bardzo wiele. Omówimy sobie zatem tę podstawową budowę i zasady formułowania końcówek, a pod koniec odcinka oczywiście odpowiemy na zadania z odcinka poprzedniego i zadamy kolejne ćwiczenia na następny raz. Zacznijmy zatem od regularnej pierwszej koniugacji, czyli od czasowników zakończonych na końcówkę ar. Sprawa jest prosta, wystarczy odciąć końcówkę i na jej miejsce wstawić końcówki odpowiednie dla czasu indefinido. Na przykład ayer hablé con el profesor. Ayer hablé con el profesor. Czyli wczoraj porozmawiałem z profesorem, z nauczycielem. Jak widzimy, mamy s kreseczką i akcent pada na ostatnią sylabę. I jak pamiętamy, gdyby tego ayer nie było, to mimo wszystko bez kontekstu możemy się domyślić, że ta akcja nie wpływa w jakiś szczególny sposób na teraźniejszość albo nie jest dla nas bliska czy też ważna z punktu widzenia bliskości właśnie w momencie, kiedy opowiadamy o tym komuś innemu. I dla drugiej osoby liczby pojedynczej: Me acuerdo de que la última vez cantaste esta canción muy bien. Me acuerdo de que la última vez cantaste esta canción muy bien. Czyli pamiętam, że ostatnim razem zaśpiewałeś, zaśpiewałaś tę piosenkę bardzo dobrze. I tu mamy końcówkę aste, która jest charakterystyczna dla drugiej osoby liczby pojedynczej w tej koniugacji. Dalej dla trzeciej osoby: Anoche Juan se acostó muy tarde. Anoche Juan se acostó muy tarde, czyli zeszłej nocy Juan położył się spać bardzo późno. I tutaj też uwaga, akcent pada na ostatnią sylabę od końca, se acostó. I oczywiście musimy ten akcent zaznaczyć graficznie. I przechodząc do liczby mnogiej, cenamos con nuestros amigos ayer por la noche. Cenamos con nuestros amigos ayer por la noche, czyli zjedliśmy kolację ze znajomymi wczoraj wieczorem, wczoraj w nocy. I tutaj mamy bardzo ciekawą rzecz, bo jak widzimy, forma cenamos wygląda dokładnie tak samo jak pierwsza osoba liczby mnogiej dla czasu teraźniejszego. A więc jedyny sposób, w jaki możemy się domyślić, że chodzi o czas przeszły, to jeśli wywnioskujemy to z kontekstu, albo jeśli użyjemy jakiegoś dookreślenia, tak jak w tym przykładzie ayer por la noche, czyli wczoraj wieczorem i już wtedy wiemy, że chodzi o przeszłość, a nie o teraźniejszość czy przyszłość. Gdybyśmy wyobrazili sobie wyrwaną z kontekstu odpowiedź na pytanie, którego nie znamy, która brzmiałaby No, porque cenamos con nuestros amigos. No, porque cenamos con nuestros amigos. Bez żadnego kontekstu czy dookreślenia czasowego, moglibyśmy taką odpowiedź zrozumieć na różne sposoby. Zobaczmy to na przykładach pytań, które można by było sobie wyobrazić w takich sytuacjach, na przykład ¿Os encontrasteis anoche con vuestros padres? Os encontrasteis anoche con vuestros padres? Czyli czy spotkaliście się wczoraj z waszymi rodzicami? Na to pytanie, jeśli odpowiedzielibyśmy tak jak w tym przykładzie no, porque cenamos con nuestros amigos, znaczyłoby to nie, bo zjedliśmy kolację ze znajomymi, czyli czas przeszły. Gdyby zaś pytanie brzmiało na przykład ¿Tenéis tiempo libre los viernes por la noche? Tenéis tiempo libre los viernes por la noche? Czyli czy macie wolny czas w piątki wieczorami? Na to pytanie, gdybyśmy odpowiedzieli no, porque cenamos con nuestros amigos, znaczyłoby to, że nie, bo zwykle w domyśle jemy kolację o tej porze z naszymi znajomymi. A więc mielibyśmy tutaj na myśli czas teraźniejszy w odniesieniu do czynności powtarzającej się zwykle. W innej jeszcze sytuacji moglibyśmy zapytać ¿Queréis ir al cine el viernes por la noche? ¿Queréis ir al cine el viernes por la noche? Czyli czy chcecie iść do kina w piątek wieczorem? Jeśli na to odpowiemy no, porque cenamos con nuestros amigos, znaczyć będzie to nie, bo jemy kolację ze znajomymi i tutaj będzie czas teraźniejszy w odniesieniu do przyszłości. Bo tu chodzi nam o to, że zjemy kolację ze znajomymi w piątek wieczorem. A więc widzimy, jak jedna forma może być różnie odczytywana w zależności od kontekstu, jeśli nie mamy żadnego dookreślenia czasowego. Należy więc być bardziej uważnym w tym przypadku, żeby poprawnie zrozumieć, o co naszemu rozmówcy chodzi. Przejdźmy dalej do drugiej osoby liczby mnogiej.
która nam się przemyciła przed chwilą w jednym z przykładów. Było to pytanie ¿Os encontrasteis con vuestros padres? ¿Os encontrasteis con vuestros padres? Czyli czy spotkaliście się, czy widzieliście się ze swoimi rodzicami? I tu, jak widzimy, mamy taką długą końcówkę asteis. Można to sobie wyobrazić w ten sposób, że jak mieliśmy aste w drugiej osobie liczby pojedynczej, tutaj dodajemy jeszcze tę zwykłą końcówkę dla liczby mnogiej is i wychodzi nam z tego encontrasteis. Tutaj akcent też pada na trzecią od końca, ale nie zaznaczamy tego graficznie, bo tak naprawdę mamy tam dyftong i to eis jest traktowane bardziej jako jedna sylaba. I w trzeciej osobie liczby mnogiej w pierwszej koniugacji mamy na przykład La semana pasada María y Luis se quemaron en la playa. La semana pasada María y Luis se quemaron en la playa. Czyli w zeszłym tygodniu Maria i Luis spalili się na plaży. Oczywiście chodzi o oparzenie słoneczne. I tu mamy końcówkę aron. Teraz przejdźmy do drugiej i trzeciej koniugacji, bo tutaj końcówki będą takie same, a więc ułatwienie dla nas. Druga koniugacja, jak pamiętacie, to ta zakończona na ER, a trzecia to ta zakończona na IR. I podobnie jak było to w przypadku pierwszej koniugacji, wystarczy odciąć końcówkę i dodać odpowiednią końcówkę dla czasu indefinido. Zacznijmy jak zawsze od pierwszej osoby liczby pojedynczej. El viernes bebí demasiado, el viernes bebí demasiado, czyli w piątek wypiłem za dużo. I jak widzimy, dodajemy końcówkę i i akcent pada na ostatnią sylabę, a więc musimy to zaznaczyć graficznie. Bebí. Dla drugiej osoby mamy na przykład ¿Cuántos años viviste en Madrid? ¿Cuántos años viviste en Madrid? Czyli przez ile lat żyłeś, mieszkałeś w Madrycie? I tutaj, jak widzimy, po polsku raczej ułożymy to zdanie w niedokonanym czasie. W hiszpańskim raczej bardziej pasuje nam dokonany, w sensie ile czasu przemieszkałeś w Madrycie, czyli wiemy, że od jakiegoś czasu nasz rozmówca już w Madrycie nie mieszka, ale chcemy go zapytać, ile lat w stolicy Hiszpanii mieszkał, ile tam czasu przeżył. I tu mamy końcówkę iste, czyli bardzo podobna do tej, która była w pierwszej koniugacji. I przejdźmy dalej do trzeciej osoby liczby pojedynczej. Mi mujer nació en el año 1989. Mi mujer nació en el año 1989, czyli moja żona urodziła się w 1989 roku. I tu, jak widzimy, dodajemy końcówkę jo złożoną z i i o, przy czym nad tym o musi być akcent graficzny, bo też na ostatnią sylabę stawiamy akcent wyrazowy. Nació. I przechodząc do liczby mnogiej, mamy w pierwszej osobie El miércoles comimos en un restaurante muy bueno. El miércoles comimos en un restaurante muy bueno. Czyli w środę zjedliśmy w bardzo dobrej restauracji. I jak widzimy, dla drugiej koniugacji tego zamieszania już nie ma, bo mamy formę comimos, czyli jest ona różna od teraźniejszej formy comemos. Tutaj żadnego problemu nie będzie. Ale jeśli przyjrzymy się tej formie dla pierwszej osoby liczby mnogiej w czasie indefinido, dla koniugacji trzeciej znowu problem będzie się pojawiał, bo mamy na przykład ayer te lo escribimos, ayer te lo escribimos, czyli wczoraj ci to napisaliśmy. I tutaj, jak widzimy, forma escribimos jest dokładnie taka sama jak w czasie teraźniejszym. I podobnie bez kontekstu czy bez dookreślenia czasowego możemy wprowadzić się w błąd. Dlatego w tym czasie na pierwszą osobę liczby mnogiej należy trochę bardziej uważać. Dla drugiej osoby liczby mnogiej mamy za to ¿Por qué volvisteis tan tarde? ¿Por qué volvisteis tan tarde? Czyli dlaczego wróciliście tak późno? Oczywiście nie chodzi nam tutaj o dzień dzisiejszy, a raczej o dzień wczorajszy albo jakąś inną przeszłość, która na teraźniejszość już nie wpływa bezpośrednio. I też mamy taką długą końcówkę isteis, która jest jednak podobna do tej końcówki z pierwszej koniugacji, czyli do asteis. I też akcent pada w tym samym miejscu i nie zaznaczamy go tyldą. Dalej dla trzeciej osoby liczby mnogiej mamy na przykład Inma y Rafael salieron de la fiesta a las 2 de la noche. Inma y Rafael salieron de la fiesta a las 2 de la noche. Czyli Inma i Rafael wyszli z imprezy o 2 w nocy. Także jak widzimy, dla drugiej i trzeciej koniugacji mamy końcówkę jeron. Tak jak w pierwszej było aron, tutaj mamy jeron, a więc też podobne. Ogólnie te regularne końcówki dla czasu indefinido nie powinny Wam sprawiać szczególnych problemów, dlatego że są one właśnie bardzo do siebie podobne, różnią się nieznacznie, akcenty padają w tym samym miejscu, a więc nie ma się czym za bardzo przejmować. Trochę będzie gorzej w odmianie nieregularnej, ale tym zajmiemy się w kolejnych odcinkach. W tym odcinku też nie zajmiemy się obocznościami w indefinido, bo takie istnieją i pojawiają się w odmianie nawet tej regularnej. I jako że indefinido jest tematem bardzo obszernym, właśnie z powodu różnic morfologicznych i tego, że są różne tematy, różne końcówki, dlatego też rozbijemy sobie go na kilka odcinków i resztę przerobimy po prostu w kolejnych. Teraz zaś przyszedł czas na ułożenie kilku ćwiczeń i jako że znamy już wszystkie czasy przeszłe, mogą pojawić się w tych ćwiczeniach mieszanki, ale najpierw sprawdźmy, jakie były poprawne odpowiedzi na zadania z odcinka poprzedniego.
Pierwsze zdanie miało brzmieć: rano zjadłem za dużo bekonu i boli mnie brzuch. Czyli por la mañana he comido demasiado bacon y me duele el estómago. Por la mañana he comido demasiado bacon y me duele el estómago. Oczywiście estómago to bardziej żołądek, ale też mówią tak na brzuch. A inaczej może być to vientre albo panza, czy też jeszcze bardziej kolokwialnie barriga. Za to drugie zdanie miało brzmieć: odwiedziliście kiedyś Muzeum Picassa? Czyli ¿habéis visitado alguna vez el Museo de Picasso? ¿Habéis visitado alguna vez el Museo de Picasso? Trzecie zdanie miało brzmieć: zrobiłeś to bardzo źle, czyli lo has hecho muy mal. Lo has hecho muy mal. Czwarte zdanie: jeszcze nie otrzymaliśmy pensji, czyli todavía no hemos recibido el sueldo. Todavía no hemos recibido el sueldo, albo la nómina. I piąte i ostatnie zdanie: w tym roku byłem w Hiszpanii 4 razy, czyli este año he estado en España cuatro veces. Este año he estado en España cuatro veces. Tak brzmią poprawne odpowiedzi na zadania z poprzedniego odcinka, a my tymczasem ułóżmy sobie kilka zdań na odcinek następny. Pierwsze zdanie do ułożenia. Zatańczyłeś wczoraj z Carmen? Drugie zdanie. Odwiedziliście dziadków w zeszłym miesiącu? Trzecie zdanie. Kiedy oglądałem telewizję, zadzwonił do mnie Paco. Czwarte zdanie. Dziś zjadłem w restauracji, a wczoraj ja ugotowałem dla rodziny. I piąte i ostatnie ćwiczenie. Wczoraj w nocy było dużo hałasu, ale mimo wszystko położyłem się spać wcześnie. Takie są zatem zdania do ułożenia na następny raz. Mam nadzieję, że jak zwykle będziecie wypisywać wasze pomysły w komentarzach. Ja tymczasem się już z wami żegnam. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Dziękuję też bardzo moim patronom, których możecie podziwiać na tej tablicy. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj, żeby mieć stały dostęp do nowych materiałów do nauki języka hiszpańskiego. I jeszcze lepiej będzie, jak klikniecie ten mały dzwoneczek, bo dzięki niemu możecie włączyć powiadomienia, które będziecie otrzymywać zawsze, jak wstawię nowy filmik. No i to byłoby na tyle. Dziękuję raz jeszcze i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.